Okej. Dobra. Stasiu, robisz mnie?
Tak jest.
Bo ty wiesz, ty masz taśmę, jak robiliśmy filmy w 58 roku.
Razem żeśmy kręcili historię naszego miasta. Tak jest.
Słaślowika leciała w kinach, kurwa, to było.
To prawda.
Nie mogę na dwa palca trzymać, bo mi drętwieje, wiesz.
Nie, bo z bocznym takim właśnie rantem bardzo
Zrobiłeś już?
Tak.
widział.
Będzie na naszej klasie na Facebooku i naszym na Twitterze.
Zrób tutaj jeszcze z panem projektantem i panem wykonawcą, bo on taki skromny, i tutaj z szefem pilotów.
To ja myślę, żeby zacząć od śmigłowca i odejść tutaj, żebyś mógł pokazać tak, gdzie jesteśmy, żeby to perspektywy będzie.
Możemy tak pół metra. Chodź, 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 chodźcie panowie, chodźcie panowie, tak. I wal pan, i wal pan. Ostro.
Słuchajcie, to historyczna fotka.
O. W tym biednym mieście, gdzie nawet wysyłają ludzi na Białoruś.
Tak jest. <laughs>
Nauczyłem się od Grabarczyka i od tych z Platformy, chociaż nie jestem z Platformy. To jest takie dobre, kurwa. Aż w łokciu boli, kurwa, jak człowiek trzaska.
Ale to dowodzi tylko jednego, że środki są, tylko trzeba je umiejętnie wykorzystać.
A panie inżynierze, ile jobów leciało tutaj różnych? Ja już nie mówię.
Z której strony?
My dla pana też.
Czyli stajemy przy maszynie.
Pięknie wyposażona, kurde.
Jestem.
Oczywiście. Panie tutaj nie było, nie zarejestrowali.
Tak, zaraz momencik. Oddalam się. O.
Wkurzający, bo to w końcu chyba ile człowiek nerwów stracił, jak głupek gdzieś tam się przepychał, tłumaczył jakimś idiotom.
Fajna maszyna.
A ci mówią, panie Płocka, Łużycka chyba tam. Mam tu helikopter.
Autostrada też to prowadzi. Czyli jak na przykład wypadek będzie w Gliwicach, to tam często są wypadki z Gliwicami.
Trzeba bazę zrobić w Nysie i obsługiwać góry.
A ja chcę, nie.
Po co w Opolu robić bazę między Opolem a Wrocławiem a Gliwicami, jak tutaj wtedy obejmujemy całe góry?
Ja będę miał w dupie, nie. Bazę będę miał w Czechach i będę z Czechami. Będzie przyjdzie Franców, ta maszyna, Czesi normalnie płacą.
Przecież tu więcej jest Polaków w zimie niż Czechów.
I zabezpieczamy całe Polskę I tak się będę bawił, bo tutaj nie można inaczej.
Czesi są w Sudetach.
A oni mają hangary, bo to wszystko jedno. W Mikulowicach było. I tam taka
Myśmy zlądowali do Kielc, Łódź zabrała do siebie.
No to jest pierwsze, jak można oceniać tam, no to może tak.
Pierwsza jedyna i taka.